Aktywiści pomagają w tym, żeby wypełniać fałszywie wnioski, aby się mogli tutaj ubiegać o pozostanie na terenie Polski, na terenie Unii Europejskiej, w których to wnioskach celowo kłamią, że chociażby pochodzą z kraju objętego wojną, na przykład jak Syria. Nie mają na miejscu dokumentów, w tym nie możemy wtedy ich wydalić z automatu, tutaj nie możemy ich przerzucić na drugą stronę granicy. No i powodują tym samym wzrost niebezpieczeństwa państwa polskiego. No, szanowni państwo, ci ludzie powinni być ścigani i karani za to, co robią, bo to są de facto kolaboranci.
No dobrze, ale przepraszam, panie pośle, ci ludzie nie są ścigani, nie są karani, oni są chwaleni. A najbardziej surowy jest wicepremier Kosiniak-Kamysz, który do nich apeluje, żeby łaskawie się usunęli, ponieważ ich działanie naraża żołnierzy, strażników granicznych na niebezpieczeństwo. I poza tym to koniec. Zostali poproszeni, ale te prośby pana Kosiniaka-Kamysza mają w nosie, mówiąc już brutalnie, choć oczywiście nie na